Dzień dobry. Dalsza część arkusza z matury próbnej z marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zadanie dwudzieste dziewiąte to zadanie typowe. To jest nierówność kwadratowa. Tyle tylko, że tutaj najpierw, zanim przystąpimy do typowego rozwiązywania nierówności kwadratowej, czyli obliczymy deltę, pierwiastki, narysujemy, odczytamy rozwiązanie, to najpierw taką nierówność oczywiście musimy uporządkować. No to wymnóżmy trzy x razy x, trzy x kwadrat, trzy x razy jeden, trzy x. Wszystko, co znajduje się po prawej stronie, przenoszę teraz na lewo. Pamiętając, że jeśli coś przenosimy, to trzeba zmienić znak. trzy x kwadrat plus trzy i teraz zmieniamy znaki. Minus x kwadrat, minus x, minus dwadzieścia cztery, większe od zera. trzy x kwadrat odjąć x kwadrat to jest dwa x kwadrat. Tutaj mam trzy x odjąć x to będzie dwa x i minus dwadzieścia cztery. Wypisujemy A B C. A równa się dwa, B jest równe dwa i C jest równa minus dwadzieścia cztery. Obliczamy deltę. Przypomnijmy delta b kwadrat minus cztery a c. B kwadrat, dwa do kwadratu, odjąć cztery razy dwa i razy minus dwadzieścia cztery. dwa do kwadratu cztery, cztery razy dwa to mamy osiem i razy dwadzieścia cztery, sto dziewięćdziesiąt dwa. Na plusie, bo mam minus i minus w tym mnożeniu, więc to będzie na plusie. sto dziewięćdziesiąt sześć. Pierwiastek z delty jest całkowity i jest to czternaście. Liczymy x jeden, x dwa. Najpierw napiszę wzory, gdyby ktoś jeszcze nie pamiętał. x jeden minus b, czyli minus dwa, odjąć pierwiastek z delty, podzielić na dwa a. Minus szesnaście czwartych, minus cztery. x dwa minus dwa plus pierwiastek z delty przez dwa a. dwanaście na cztery jest równe trzy. Minus cztery i trzy. I teraz a jest równe dwa, to ramiona par- paraboli będą skierowane ku górze. Taka parabola uśmiechnięta. Jeśli a jest dodatnie, jeśli a jest ujemne, to mamy taką parabolę z ramionami w dół. Możemy skojarzyć, że parabolę smutną. Także rysunek jest. Patrzymy teraz na znak nierówności. Szukamy liczb większych od zera. No to liczby większe od zera Mamy raz i dwa. I napiszmy odpowiedź. X należy od minus nieskończoności do minus czwórki, przedział otwarty, i od trójki do plus nieskończoności. Można tutaj też rysować z kółkami otwartymi taki ten rysunek. Także typowa nierówność kwadratowa. Tych przekształceń też jakoś bardzo dużo nie było, także myślę, że zadanie nie było e, ogólnie złe. Mam nadzieję. Zadanie trzydzieste. Mamy do rozwiązania tutaj równanie wymierne. Są różne sposoby rozwiązywania równania wymiernego. W pierwszym kroku trzeba wyznaczyć dziedzinę. I to jest konieczne przy, przy takim rozwiązaniu. Dziedzina, mianownik musi być różny od zera. Wynika to oczywiście z tego, że nie wolno nam dzielić przez zero. Czyli tutaj mam trzy x różne od dwójki, podzielę na trzy, no to x jest różne od dwie trzecie. Co możemy zapisać w ten sposób, że mamy dziedzinę liczby rzeczywiste oprócz dwie trzecie z wyłączeniem dwóch trzecich. Już mamy dziedzinę, to możemy przystąpić do rozwiązania takiego równania wymiernego. Można tak pomnożyć przez mianownik, tak żeby się pozbyć um, w ogóle kreski ułamkowej, czyli możemy obustronnie pomnożyć razy trzy x minus dwa. Można te trzy x plus dwa przenieść na lewą stronę, sprowadzić do wspólnego mianownika i obliczyć miejsce zerowe funkcji. My najczęściej rozwiązywaliśmy to równanie w ten sposób, że dopisywaliśmy sobie jedynkę i wymnażaliśmy na krzyż. No to tak zróbmy. Połączmy. trzy x minus dwa razy trzy x plus dwa jest równe sześć x minus jeden. Wymnażamy każde razy każde, że chyba, że ktoś widzi tutaj wzór skróconego mnożenia. trzy x razy trzy x to jest dziewięć x kwadrat, trzy x razy dwa sześć x, minus sześć x i minus cztery jest równe sześć x minus jeden. Tutaj te sześć x mi się redukuje. Wszystko chciałabym, żeby było na lewej stronie, czyli te sześć x odjąć jeden przenoszę z prawej na lewą, bo będziemy rozwiązywać równanie kwadratowe. Pamiętając, że jak przenosimy, to zmieniamy znaki. Sprawdźmy, czy coś tutaj nie, nie pomieszałam. Tu jest minus cztery, tu jest plus jeden, czyli jest minus trzy. Yy, Obliczamy deltę, bo mamy równanie kwadratowe. Można sobie wypisać A B C, co by jakichś minusów nie pogubić i się nie pomylić. Delta jest równa b kwadrat odjąć cztery a c.
trzydzieści sześć dodać i teraz mamy tak, cztery razy dziewięć i razy trzy to jest sto osiem, czyli sto czterdzieści cztery. Pierwiastek z delty jest liczbą całkowitą, także fajnie. Liczymy x jeden, x dwa. Minus b, minus b i minus szóstka to będzie sześć na plusie. Odjąć pierwiastek z delty, podzielić na dwa a, czyli dwa razy dziewięć. To ma minus sześć osiemnastych. Możemy skrócić i mam minus jedną trzecią. Teraz x dwa minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a. No i mamy dwa rozwiązania. To właściwie są tacy kandydaci na rozwiązanie takiego równania wymiernego, bo trzeba zawsze sprawdzić, czy te liczby, które obliczyliśmy, znaleźliśmy, to nie jest przypadkiem ta liczba wyrzucona z dziedziny. No ale tutaj nic nam się nie gryzie, także jeśli chodzi o odpowiedź, to te rozwiązania są dobre. X należy do takiego zbioru dwuelementowego rozwiązań. Także równanie też dość typowe. Jeśli ktoś pamiętał, jak się roz-, rozwiązywało równanie wymierne, to ono trudne nie było. Zadanie trzydzieste pierwsze to zadanie, jak tutaj widzę, na udowodnij. No to przeczytajmy. Dany jest trójkąt prostokątny, którego przyprostokątne mają długość A i B. Ok. Punkt O leży na przeciwprostokątnej tego trójkąta i jest środkiem okręgu stycznego do przyprostokątnych tego trójkąta. Zobacz rysunek. Wykaż, że promień R tego okręgu jest równy tyle, czyli R to się równa A razy B przez A plus B. No dobrze, przerysowałam ten, ten rysunek pomocniczy. Mamy tutaj, że R to się równa A plus B w liczniku przez A plus B. To może tak, zaznaczmy sobie tutaj jeszcze też promień do punktu styczności, też oczywiście R. Teraz jeśli tu mieliśmy bok A i ten odcinek jest R, to oczywiście ten odcinek będzie A minus R. Podobnie dzieje się tutaj, jeśli tu, tu jest cały bok B, to tu będzie B minus R. No dobrze. I teraz możemy sobie oznaczyć ten trójkąt A, B, C, wykorzystać podobieństwo trójkątów. Trójkąta jakiego?
Trójkąta A, B, C, to tu może D jeszcze. No i tutaj był ten punkt O. Czyli trójkąt C D O jest podobny do trójkąta C A B. Na podstawie cechy kąt, kąt, kąt mamy tak, kąty proste, bo to jest promień do punktu styczności, więc mamy kąt prosty, tu też mamy kąt prosty. Kąt przy wierzchołku C to jest kąt wspólny zarówno dla tego małego trójkąta, jak i dla dużego. No i oczywiście ten trzeci kąt musi mieć taką samą wtedy miarę. No i ułóżmy jakieś podobieństwo. No to na przykład C D do D O, czyli C D do D O w małym trójkącie, ma się tak jak C A do A B, długość odcinka. C D to jest A minus R przez D O, czyli promień, ma się tak jak A do B. No i teraz to po prostu wymnóżmy. A minus R razy B jest równe A razy R. Co mamy wyznaczyć? R. Czyli A B odjąć B R równa się A R. Mamy wyznaczyć R, czyli ja przeniosę tutaj te minus B R na prawą stronę, wyłączę R przed nawias, podzielę przez A plus B i otrzymam A B przez A plus B, czyli właściwie to, co musieliśmy dowieść. Co należało dowieść. No dobrze, to było zadanie na udowodnij, a teraz mamy zadanie tutaj, no, łatwe, z trygonometrii. Kąt alfa jest kątem ostrym i sinus alfa plus cosinus alfa jest równe siedem piątych. Mamy obliczyć wartość takiego wyrażenia. No my takie zadania robiliśmy gdzieś. Sinus alfa plus cosinus alfa jest równe siedem piątych i to są nasze dane. No to podnieśmy do kwadratu obie strony równania. Alfa jest kątem ostrym, więc sinus i cosinus są liczbami dodatnimi, więc możemy podnosić do kwadratu obie strony równania. I co wtedy otrzymamy?
siedem do kwadratu czterdzieści dziewięć, pięć do kwadratu dwadzieścia pięć. Tutaj mamy wzór skróconego mnożenia. Jeśli ktoś by wzoru skróconego mnożenia nie lubił albo nie potrafił ich po prostu liczyć, to można zawsze sobie taki nawet rozpisać, ja o tym też już mówiłam. Ja obliczę ze wzoru skróconego mnożenia. Pierwsza liczba do kwadratu sinus kwadrat x plus dwa razy sinus alfa cosinus alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się czterdzieści dziewięć dwudziestych piątych. Sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa to jest jedynka trygonometryczna. czterdzieści dziewięć dwudziestych piątych. Ja tą jedynkę przeniosę na prawą stronę. Chyba na sprawdzianie mieliśmy nawet takie zadanie. Czyli odejmuję jedynkę po prawej stronie. dwa sinus alfa cosinus alfa równa się, i co my tutaj mamy? czterdzieści dziewięć odjąć dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery dwudzieste piąte. I to jest to, czego oczekiwano od nas w zadaniu. No, częściej, z tego co pamiętam, było, żeby obliczyć wartość sinus alfa razy cosinus alfa, czyli trzeba by wtedy jeszcze podzielić przez dwa, ale oczywiście tutaj szukaliśmy dwa sinus alfa cosinus alfa. trzydzieste drugie, a trzydzieste trzecie, co my tutaj mamy? A za dwa punkty, to może strasznie trudne nie będzie. Dany jest czworokąt A B C D, w którym B C jest równe trzynaście, C D też trzynaście i A D trzynaście. No fajnie. Zobacz rysunek. Przekątna B D, to już ją dorysujmy, tego czworokąta ma długość dziesięć i jest prostopadła do boku A D. Mhm. Oblicz pole czworokąta A B C D. No to pole tego czworokąta to będzie pole trójkąta B C D i pole trójkąta A D B. Tutaj mamy trójkąt prostokątny, no to wypadałoby, a nie, właściwie nawet nie musimy liczyć, tylko pole. No to jeśli mamy pole, prostokąt, pole trójkąta prostokątnego, no to już możemy obliczyć pole trójkąta A D B. No gdyby trzeba było obliczyć obwód w tym zadaniu, to wtedy tego x z twierdzenia Pitagorasa byśmy wyliczyli. O to mi chodziło. To będzie a razy h przez dwa, czyli dziesięć razy trzynaście podzielić na dwa, no to pięć razy trzynaście, trzynaście razy pięć, sześćdziesiąt pięć. Teraz tutaj mam trójkąt równoramienny. Mamy trójkąt równoramienny. No to do obliczenia pola trójkąta równoramiennego no, wypadałoby znać wysokość, tak by było najłatwiej, chociaż mamy też wzór Herona. Można by z wzoru Herona obliczyć. Komu jak wygodnie. No ja obliczę stwierdzenia Pitagorasa, bo pewnie większość by poszła w tą drogę.
pięć do kwadratu plus h kwadrat równa się trzynaście. Ok, muszę sprawdzić, bo czasami jak gadam, to też mogę się pomylić. H kwadrat równa się sto sześćdziesiąt dziewięć odjąć dwadzieścia pięć, to h kwadrat równa się sto czterdzieści cztery. Jaka liczba do kwadratu da nam sto czterdzieści cztery? No to mamy dwanaście, no bo minus dwanaście, skoro to jest, skoro to jest trójkąt i długość boku, no to nie możemy mieć liczby ujemnej. Teraz podstawa dziesięć, wysokość dwanaście i dzielimy na dwa. No to pole tego trójkąta B D C to jest <clears throat> sześćdziesiąt. No i pole naszego czworokąta A B C D to jest pole trójkąta A D B plus pole trójkąta B D C, czyli sześćdziesiąt pięć plus sześćdziesiąt, o nie widać, przepraszam. Pole trójkąta A, B, nie trójkąta, tylko czworokąta jest równe sto dwadzieścia pięć. No dobrze, to teraz zadanie trzydzieste czwarte. Mamy funkcję kwadratową i ona nie ma miejsc zerowych. Widzimy, że a jest dodatnie, bo a jest równe jeden, czyli wykres tej funkcji kwadratowej no, wygląda tak. Mamy taką parabolę nad osią O X. Co to oznacza? Że jeśli ona nie ma tych miejsc zerowych, no to cała wartość tej funkcji f od x jest większa od zera. I teraz tak, jeśli to jest większe od zera, no to na przykład jeśli podstawimy za x zero, no to otrzymamy c, to jest większe od zera. Jeśli podstawimy na przykład jedynkę za funkcję, otrzymamy jeden do kwadratu, dodać b razy jeden, dodać c, czyli b plus c plus jeden, to jest większe od zera. To podstawmy f od minus jeden. To wtedy ma minus jeden do kwadratu, dodać b razy minus jeden, dodać c i to też jest większe od zera. Ale co to jest? Minus jeden do kwadratu to jeden, odjąć b plus c ma być większe od zera. No dobra, otrzymałam taki warunek. A przeczytajmy dobrze zadanie, co tak naprawdę trzeba dowieść. Trzeba dowieść, że jeden plus c jest większe od b. No to właściwie w tym momencie mamy prawie już dowiedzioną nierówność. jeden plus c jest większe od b, co należało dowieść. Zadanie średnie, wydaje mi się.
I zadanie trzydzieste piąte. Tak, zadanie ostatnie. Fajne zadanie z ciągów. <clears throat> Przeczytajmy. Rosnący ciąg arytmetyczny określony jest dla każdej liczby naturalnej n większa lub równa od jedynki. <clears throat> Suma, pierwsz, suma pierwszych pie-, pięciu początkowych wyrazów tego ciągu jest równa dziesięć. Mamy ciąg arytmetyczny. I teraz wybrano tak. Wyraz trzeci, piąty i trzynasty. I one w tej kolejności utworzyły nam ciąg geometryczny. Wyznacz wzór na enty wyraz ciągu arytmetycznego. Trzeba rozpisać te nasze dane. Co mamy właściwie tutaj dane? Mamy wyraz trzeci, piąty i trzynasty, który występuje w jakiejś konfiguracji. To ze wzoru ogólnego na ciąg arytmetyczny rozpiszmy sobie te wyrazy. Czyli tak, A trzy w miejsce n wpisuję trójkę. No to mam A jeden plus dwa R. Teraz A pięć w miejsce n wpisuję piątkę. pięć odjąć jeden, cztery R. A trzynaście w miejsce n wpisuję trzynaście. I teraz tak, mam tutaj te trzy wyrazy ciągu. One będą nam tworzyły ciąg geometryczny, czyli mam tak, A jeden plus dwa R, tu mam A pięć, czyli A jeden plus cztery R i mam A trzynaście, czyli A jeden plus dwanaście R-ów. I one będą nam tworzyły ciąg geometryczny. My mamy taką własność, kiedy liczby tworzą ciąg geometryczny. I ona wygląda w ten sposób, że jeśli mamy trzy liczby A B C, to te trzy liczby tworzą w podanej kolejności ciąg geometryczny, jeśli spełniony jest taki warunek, że <clears throat> wyraz środkowy podniesiony do kwadratu jest równy iloczynowi tych sąsiednich. I tutaj będziemy z tego korzystać. <clears throat> Tyle tylko, że ja na razie na tym poprzestanę, bo mam dwie niewiadome. Mam, nie znamy ani A jeden, ani R. Dlatego też wykorzystajmy teraz ten warunek na sumę. Suma pięciu początkowych wyrazów tego ciągu jest równa dziesięć. Na upartego to można by nawet posumować A jeden plus A dwa plus A trzy plus A cztery plus A pięć równa się dziesięć. Rozpisać każdy z tych wyrazów, no i mieć jakiś związek pomiędzy A jeden i R. A tutaj ja skorzystam jednak ze wzoru na sumę ciągu arytmetycznego, która wygląda w ten sposób.
Sumę oczywiście n początkowych wyrazów tego ciągu. Rozpisujemy sumę pięciu wyrazów. Mam tak dwa a jeden, tu w pamięci, pięć odjąć jeden, cztery r przez dwa, no i razy pięć. I to wszystko jest równe dziesięć. Um, no to przepiszę. dwa a jeden plus cztery r przez dwa razy pięć równa się dziesięć. Pomnożę razy dwa, co by się pozbyć dwójki. Mam dwa a jeden plus cztery r razy pięć równa się dwadzieścia. Podzielę obie strony przez pięć. Podzielę obie strony przez dwa. dwadzieścia na pięć, cztery, cztery na dwa, dwa. I teraz mamy dwa warunki. Mamy ten warunek i ten do rozwiązania. To stąd wyłączę a jeden. a jeden to się równa dwa odjąć dwa r i podstawię to do tego pierwszego równania. Tutaj widzicie? Czyli za a jeden podstawiam dwa odjąć dwa r plus cztery r w nawiasie do kwadratu. Za a jeden podstawiam dwa odjąć dwa r, dodać dwa r i w tym następnym nawiasie też, czyli za a jeden dwa odjąć dwa r plus dwanaście r. Podstawiałam tutaj, tak, pod ten warunek. Poredukujmy. dwa minus dwa r dodać cztery r to jest dwa r na plusie. Tutaj dwa r odjąć dwa r mi się zredukuje i mam dwa razy dwa plus dziesięć r. Po lewej stronie wzór skróconego mnożenia albo rozpisujemy nawias jako nawias. cztery razy dwa, osiem r, dodać cztery r kwadrat równa się cztery, dodać dwadzieścia r. Przenoszę wszystko na jedną stronę. Czwórki mi się zredukowały i mam tak cztery r kwadrat odjąć dwanaście r jest równe zero. Mamy, mogę to, te równanie podzielić przez cztery i mam r kwadrat odjąć trzy r jest równe zero. Rozwiązujemy równanie kwadratowe. Można by r wyłączyć przed nawias i skorzystać w postaci iloczynowej takiego równania, ale ja obliczę po prostu normalnie deltę ze wzoru, czyli b kwadrat minus trzy do kwadratu odjąć cztery razy jeden razy zero, no to jest dziewięć. R jeden, R dwa minus b odjąć pierwiastek z delty przez dwa a. Pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z dziewięciu to oczywiście trzy, no to mam zero. Tam w zadaniu było powiedziane, że ma być rosnący ciąg arytmetyczny, czyli to nie spełnia warunków zadania.
No bo ciąg by był wtedy stały. R dwa. trzy plus trzy podzielić na dwa. sześć drugich równa się trzy. I wiem już, że różnica jest równa trzy. Przypomnijmy, A jeden to było dwa odjąć dwa R, czyli dwa odjąć dwa razy trzy. Oczywiście najpierw mnożenie, dwa razy trzy, sześć i mam minus cztery. A jeden jest równe minus cztery, R jest równe trzy. Przeczytajmy zadanie, co trzeba było obliczyć. No już większa część zadania oczywiście jest rozwiązana. Wyznacz wzór na enty wyraz ciągu arytmetycznego. No to jak mamy wyznaczyć ten wzór na enty wyraz ciągu arytmetycznego, no to musimy podstawić do wzoru ogólnego na ciąg. Wzór ogólny ciągu, czyli A N arytmetycznego, to jest A jeden plus n minus jeden razy r. Czyli A N to się równa A jeden minus cztery dodać n minus jeden razy R trzy. Trójkę wymnażam. Minus cztery dodać trzy n odjąć trzy. To A N jest równe trzy n minus siedem. No i to jest odpowiedź do tego zadania. Także na tym skończyliśmy właściwie rozwiązywanie właśnie matury. trzydzieści pięć to jest zadanie ostatnie.